Witajcie w Holokronie. Dziś dowiemy się nieco więcej o rasie Falleenów, która była dość unikalna, a jej przedstawiciele potrafili być bardzo niebezpieczni. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Zapraszam. Kanon. Falleenowie to rasa inteligentna pochodząca z planety Falleen. Prawdopodobnie wywodzą się od gadów. Ich najsłynniejszą cechą jest umiejętność wydzielania feromonów, ale o tym później. Kanon określa ich jako reptossaki. Przedstawiciele wyróżniali się cętkowatą zieloną skórą, prążkowanymi czaszkami i długimi czarnymi włosami, które zwykle nosili w kucykach. Byli gatunkiem kolonialnym, który migrował i przystosowywał się do danego miejsca, by je później zdominować. W ten sposób zdobyli liczne światy, między innymi Ord Mantell, gdzie główną populacją był człowiek. Podczas wojen klonów grupa szlachciców z tej rasy przewodziła kryminalnemu syndykatowi Czarnego Słońca, który rozkwitał, podczas gdy wojna ogarniała galaktykę, a kolejne rządy, światy czy organizacje padały. Jedi byli zbyt zajęci walką z Konfederacją, by zajmować się mafią, która rosła w siłę z każdym miesiącem. Podczas panowania Imperium Galaktycznego Falleenowie, podobnie jak inne obce gatunki, takie jak Umbarianie i Neimoidianie, byli zazwyczaj obiektem żartów wśród imperialnych. W bliskim kontakcie jednak nie było z nim żartów, szczególnie jeżeli było się człowiekiem. Ich potężne feromony dosłownie hipnotyzowały i zniewalały nieświadome ofiary, które natychmiast stawały się uległe wobec Falleena. Legendy. Legendy dają nam nieco więcej ciekawostek, między innymi taką, że choć posiadali zieloną skórę, to mogli zmieniać jej odcień na czerwony. Mają zazwyczaj około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu. Charakterystyczną cechą są wypustki kostne wystające z górnej części pleców osobników tej rasy. Kości te są znacznie bardziej rozwinięte u samców niż u samic. Inną różnicą między osobnikami różnych płci tej rasy jest jaśniejsza karnacja skóry i łusek u kobiet. Wśród przedstawicieli innych ras Falleenowie są uważani za estetycznych i przyjemnych z wyglądu, tym bardziej kiedy zaczynają korzystać z feromonów. Przedstawiciele tej rasy żyją zwykle ponad dwieście pięćdziesiąt lat, choć wiek najstarszych osobników dochodzi nawet do czterystu. Jedną z najbardziej charakterystycznych umiejętności Falleenów jest możliwość wydzielania wspomnianych feromonów. Są to specjalne substancje gazowe wydzielane przez organizm, które wyrażają emocje, pragnienia i uczucia. Wykorzystywane są zarówno do ułatwienia komunikacji między osobnikami, jak i do uwodzenia samic, zarówno swojej, jak i innych ras. Falleenowie mieszkający poza ojczyzną nieraz wykorzystują tą umiejętność do zyskania przewagi nad przeciwnikiem. Feromonów używał między innymi książę xizor podczas spotkania z księżniczką Leją, a także Zenex przeciw Kalin Hens i Aili Sekurze. W obu przypadkach wpływ ten omal nie skończył się katastrofą. Mimo wydzielania feromonów na co dzień Falleenowie starają się być istotami tajemniczymi i skrytymi. Nie mają w zwyczaju dużo mówić, potrafią idealnie kontrolować własne emocje i odruchy zewnętrzne. Tłumią wszelkie oznaki uczuć, gdyż uważają to za przejaw słabości. W przeciwieństwie do dość ekspansjonistycznej natury z kanonu, W legendach rasa ta rzadko opuszcza rodzinną planetę, gdyż uważają ją za ostoję galaktycznej kultury i sztuki. Są dumni ze swoich osiągnięć w tych dziedzinach, choć nie chwalą się nimi innym istotom. Wśród Fallenów dominuje ustrój feudalny. Najwyższy stan to arystokracja, panująca nad pozostałymi kastami, technikami, robotnikami i niewolnikami. Z arystokracji też wywodzą się królowie. Falleenowie są zazwyczaj bardziej zainteresowani intrygami i bogactwem niż prowadzeniem wojen. Dzięki temu rozwinęli oni handel i sztukę dyplomacji. Opuszczenie rodzinnego systemu przez Falleena zdarza się niezwykle rzadko i tak czynią to tylko młodzi, którzy wyruszają na tak zwane pielgrzymki, podczas których uczą się i kształcą, by swoje doświadczenia wykorzystać w ojczyźnie. Nie są znane początki ani pochodzenie owej rasy. Wiadomo, że kilka tysięcy lat przed bitwą o Yavin przyłączyli się oni do Republiki Galaktycznej. Podczas wojen klonów przeszli jednak na stronę separatystów, to jednak nie wnieśli większego wkładu w toczące się walki. Po proklamacji Imperium Falleen znalazł się pod jego kontrolą. W następnych latach Darth Vader prowadził na planecie eksperymenty z bronią chemiczną. Zginęło ponad dwieście tysięcy przedstawicieli tej rasy. Po tych wydarzeniach ocalali mieszkańcy poprzysięgli Sithowi śmierć, jednak żaden z serii zamachów się nie powiódł. Po upadku planeta dołączyła do Nowej Republiki. Dalsze losy Falleenu są nieznane. Wiadomo, że planeta wpadła w ręce Yuuzhan Vongów podczas ich inwazji na galaktykę. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, uszanowanie dla patronów serii. Zachęcam do pozostawiania komentarza z pomysłem na kolejny odcinek i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.